You had me at hello, 'cause where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you, and you got me too.
You came right out of the blue.
I wanna do what you want to. We can leave and run away someday, someday. I've been saving you, and you save me too. Yeah, I need it. Don't you need it too? 'Cause I need you. Yeah, so call me anytime that you need a favor. Call me anytime I can come and save you. Oh, oh.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Miało nie być vlogów do grudnia, ale po prostu, no nie wiem, nie umiem bez tych vlogów żyć. <laughs> Uwielbiam je dla Was nagrywać, dlatego witam Was bardzo serdecznie, kochani, w nowym vlogu. I dzisiaj mamy sobotę. Ja z Jasiem idę do kina na 12:30, a teraz Dominik szalony wziął dzieci razem, dwójkę, do sklepu. Ja zazwyczaj tego nie robię, chyba że już naprawdę muszę, <laughs> bo to nie jest łatwe i zdecydowanie lepiej pójść albo samemu, albo chociaż z jednym dzieckiem. Ale Dominik poszedł, ja później będę sama z dwójką dzieci, bo Dominik ma drugą zmianę, więc jakoś go bardzo nie <laughs> żałuję. Nie mówcie mu. <laughs> No, ale chciałam Wam jeszcze przy okazji pokazać, już pewnie widzieliście, jak ja się miał na sobie super piżamkę nową Jasia, no, którą mogliście właśnie zobaczyć na początku vloga, ale chciałabym Wam teraz pokazać ją tak z bliska. A więc to jest ta piżamka, którą Jasia dzisiaj, w której Jasia dzisiaj widzieliście i to jest z firmy Nanupaja. Nie wiem, jak to się czyta, ale widzicie. Przeczytałam tak, jak się po prostu pisze. Nanupaja. <laughs> Fajne. No i Jasiu, powiem Wam, że on nie lubi piżam. On najchętniej spałby po prostu w koszulce i musi mieć skarpetki. <laughs> Po prostu musi mieć skarpetki na nóżkach, a w tą chętnie się przebiera. Myślę, że po prostu mu jest bardzo w niej wygodnie. Tu ma takie spodenki.
No i widzicie ten kolor, Boże, wiecie zresztą, że chyba, mam takie nadzieję, że wiecie. O, uwielbiam ten kolor, taki kolor ma też nasza ściana, chociaż ona nie wygląda tak w aparacie, ale no piękna jest ta piżamka, piękna, piękny kolor, mój ulubiony, a co najważniejsze właśnie Jasiowi bardzo się podoba, lubi w niej spać i uwielbia te kieszenie. Uwielbia te kieszenie, bo może sobie schować tutaj swoje autka i jest przeszczęśliwy. Więc tak, tu macie. Piękna, piękna, 100% bawełny. Już Wam pokazuję, bo tutaj mamy metkę. Widać? Rozmiar 104, 100% bawełny. No po prostu jestem strasznie z niej zadowolona, strasznie mi się podoba i będziecie mieć link na pewno w opisie, ale mega. Cieszę się z takich rzeczy bardziej <laughs> niż dla siebie jakichś rzeczy, naprawdę. O wiele, wiele bardziej wolę coś mieć takiego dla dzieci niż dla siebie. Wiem, że to nie jest dobre, no bo halo, my też jesteśmy ważne, <laughs> ale no piękna jest ta piżamka. Chciałabym też taką dla Klarci, ale widziałam, że są tylko takie duże rozmiary, więc no, może będą jeszcze mniejsze, na co liczę, nie ukrywam. Piękna. Teraz idę się ogarnąć, bo zaraz trzeba iść do tego kina, no i wypić sobie kawkę, bo mam ochotę ostatnio. Powiem wam, że tak jak mówiłam, że bez kawy można żyć, tak teraz tak uwielbiam smak kawy, że po prostu no muszę się iść napić kawy. Ale też się pomalować, bo zaraz lecimy do tego kina z Jasiem. No i też na to kino jestem tak podekscytowana, że masakra. Muszę wziąć obowiązkowo, bo nie ogarnę, która to Elza, a która to Anna. <laughs> Kino Jaś?
Tak.
Super, no to chodź. Idziemy na kino. Mama z synkiem, no.
Tu.
Chodź, dawaj, bo nie mamy czasu. <laughs> No, już jest późno, chodź. Idziemy, kochanie. O. Brawo, ale biegniesz. Okej, jedziemy właśnie z Jasiem do kina i kurde, jestem tak podekscytowana. Myślę, że bardziej niż Jasiek, ale on jeszcze nie był w kinie, <laughs> więc nie wie, o co chodzi tak naprawdę. Jestem tak strasznie ciekawa, czy mu się po prostu tam spodoba i czy wysiedzi tyle. No dobra, ale już nie gadam, odezwę się do was po kinie i wam wszystko opowiem, bo już mamy mało czasu, a możliwe, że tam będzie ciężko znaleźć miejsce po prostu, bo wszyscy będą jechać do kina.
Call me anytime that you need a friend, and call me anytime when you're And you, I got you.
<laughs> No idziemy, tak, na górę, no. Po popcorn przyszliśmy jeszcze, tak? My <laughs> już po kinie i powiem wam... Wiecie co, idąc tutaj oczywiście spotkałam się z różnymi opiniami. Jedne, i to bardzo skrajnymi. Jedne były takie, że super, ekstra, o wiele lepsze niż pierwsza część. A drugie to były takie, że nudy, że się ciągnie i że w ogóle nie warto, albo po prostu, no, że nieciekawie. Takie skrajne dosyć opinie słyszałam. Ale powiem <laughs> wam, że nie wiem, czy ja jestem jakaś miękka, czy co. Znaczy to, że jestem wrażliwa, no to ja wiem bardzo. I ja chyba płakałam przez cały film. Ja przez połowę filmu, na pewno przez połowę filmu płakałam. Po prostu było tyle momentów, w których ja właśnie <laughs> się emocjonowałam. Trzymałam się taka, wiecie... No nie nudził mnie, w ogóle nie nudził mnie ten film. Aha, byliśmy na Krainie Lodu, drugiej części. I to był pierwszy raz, jak byłam z Jasiem w kinie, więc wiecie, też się stresowałam tym, jak to będzie. No bo pierwszy raz Jasia w kinie, czy mu się będzie podobało, czy wysiedzi tyle. I wysiedział wszystko. I ja byłam tak zaskoczona, bo on jest jeszcze mały, no ma 3 lata. Ale to, jak on przeżywał to wszystko, jak ktoś tam coś się działo smutnego, to on rzeczywiście był smutny. Kiedy było coś śmiesznego, to się śmiał i pokazywał i jak to tam, wiecie, były jakieś smutne momenty, to on mówił: mama, mama. I takie Po prostu, no jakby wiedział, o co chodzi, tak? Kiedy trzeba było, kiedy było smutno, to się smucił, a kiedy było wesoło, to się śmiał. Po prostu, no jakby ogarniał właśnie, o co chodzi. I świetne, to też właśnie mi się bardzo podobało, muzyka. Po prostu ja na muzyce, na piosenkach, na połowę piosenek to ja płakałam też. No nie wiem, no świetne, po prostu ja jestem teraz taka, wiecie, nabuzowana, strasznie mi się podobał film, wszystkie piosenki mi się strasznie podobały, płakałam chyba na 3 piosenkach. Na większości piosenek płakałam, nie pamiętam, ile tam było, trochę było chyba więcej niż w pierwszej części. I ja się zaliczam do tych osób, co mówi, że druga część przebiła definitywnie pierwszą część. Definitywnie, moim zdaniem przynajmniej. Pierwsza część była świetna, ale druga część to jest po prostu kosmos i... <sighs> Ale mi się płakać za masakra. Dobra, jadę. Jedziemy teraz do Klaruni. Ciekawe, ile spała, bo na pewno spała, ale ciekawe ile. Jasiu, opowiesz tacie o filmie, jak ci się podobał? A fajnie było? Będziemy chodzić częściej do kina?
No.
<laughs> A ktoś hałasuje, tak? <laughs> Chodź, idziemy.
No ja zaraz znowu zostaję sama z dzieciakami. Kamil, już wychodzisz? Poszedł. Klarusia, nic się nie stało, kochanie. Co robisz? Akurat wyłączyłam. <laughs> No mi chciał zaglądać do kamery, ja wyłączyłam akurat nagrywanie. O, twoje buciki, proszę, zakładaj buciki, Klarcia. Ja zaraz zostaję znowu z dziećmi sama. Dlatego, że ostatnio Domin ma taki maraton, że albo jest w pracy, albo jest w mieszkaniu naszym i tam robi coś, więc cały czas jestem sama z dziećmi.
I to nie byłaś sama.
No dobra, ale dzisiaj to teraz będę sama po południu. Bo wcześniej to ty pojechałeś sobie do sklepu.
Z dziećmi.
Ale nie o to chodzi, nie było ciebie, ja za tobą tęsknię.
No akurat.
No naprawdę. Czemu mi nie wierzysz? No czemu mi nie wierzysz, co się śmiejesz? Co?
Ogólnie masz mi dość.
Nie, nie mam ciebie dość. Kto tak powiedział? Na pewno nie ja. Ja ci już buty sam ubiera. Sam samodzielny się zrobił, nie? Ubiera sam buty.
No.
No więc ja postanowiłam, że póki jest jeszcze jasno, chociaż zaraz <laughs> się ściemni na pewno, bo już słońce prawie że zaszło, to postanowiłam, że pójdę na spacer z dzieciakami, żeby nie siedzieć tak cały dzień w domu z nimi. Znaczy cały dzień, chodzi mi teraz od tej 16, jak do mnie do pracy pójdzie. Bo bym w końcu zwariowała i oni by zwariowali, a tak to się przewietrzymy, wrócimy i będzie o wiele lepiej, wiecie, jak to ze świeżą głową. Dlaczego mam cię dość? Powiedz, bo będzie to prawda. W sensie <laughs> ludzie będą myśleć, że to prawda. A ja muszę to zdementować, tą plotkę. Jak siorbiesz, to mam cię dość. <laughs> Nie wiem, czy to było słychać, ale no mnie właśnie siorbnął zupę. Nienawidzę tego.
Daj mi zjeść.
<laughs> Dobra. Nie będzie komentarza ze strony Domina. Brawo, Jasiu, ubrałeś buciki sam. Brawo! O-o. No i zostałam sama z dzieciakami, idziemy na spacerek. Idziemy na spacerek, Jasiu? Ciekawe, jak to nam pójdzie. <laughs> Jaśkiem na nogach, bez żadnego rowerka i tak dalej. Ale nie chciałam brać... Czekaj. Idziesz? Gdzie ty jesteś? No chodź, idziemy. Nie chciałam brać żadnego rowerka, bo ostatnio jak byłam z nim na spacerze, to skończyło się tak, że ja niosłam Jaśka, rowerek i pchałam Klary wózek, więc nie ma opcji. <laughs> Chodź, Jaś! Jedzie autko? Świetnie. <laughs> Idziemy, Jaś, chodź.
And you got me too. We can always make it through.
What we do is what we do. I can take you anywhere.
No i dojechaliśmy do miasta. Miałam iść z nimi na spacer po osiedlu i do sklepu, <laughs> ale jak Jasiek zobaczył, że jedzie autobus, to szkoda mi go było nie wziąć na ten autobus i pojechaliśmy sobie autobusem. On uwielbia autobusy. Klarcia jest spokojna, więc jest luzik. Co robisz? Haha, idziesz tylko po białej tej. Idziesz tylko po białym. No to chodź tylko po białym. To daleko nie pójdziemy, jak będziesz chodził tylko po białym. O i myślałam, że pojadę z nimi. Tak będzie lepiej, jak będę do was gadała. Myślałam, że pojadę z nimi po prostu bliżej do sklepu i by mi to o wiele szybciej zajęło, ale zobaczyłam, że następny autobus mam za godzinę. Ponad godzinę, za półtorej godziny. A na piechotę no to się nie opłaca z nimi wracać, bo nie dałabym rady. Znaczy ja bym dała, ale Jasiek by nie dał rady po prostu. Tam idziemy! Tam, tam! Tam jest tata! Więc przyjechaliśmy do miasta, pochodzimy po mieście. Wpadniemy na chwilę do Dominika, tak no dosłownie na chwilę i pójdziemy tutaj do sklepu, a w tym czasie nam... No dobra, idziemy tam. <laughs> Jasiu teraz rządzi, gdzie chodzimy. O, nie wiem, czy wam w ogóle z sensem, czy zrozumieliście, co ja chciałam wam powiedzieć. W sensie, nie, że wy byście coś mieli źle ze zrozumieniem, tylko że ja strasznie chaotycznie mówię. Chodź tędy! Tędy chodź! Tutaj! Chodź, bo tu auta No ale mam nadzieję, że jakoś to zrozumieliście, że jakoś się udało mi wypowiedzieć z sensem. <laughs> I tak. I idziemy teraz sobie się przejść po prostu. Tam tata jest, tak. Tata, tata. Idziemy do taty. Jasiu, a chciałbyś jutro iść na basen? Jutro, dobra? O, jesteś w ogóle nieostry. No, ale pójdziemy tutaj na basen jutro.
Somewhere we won't be scared.
You will see me flying high. I'm staring into your blue eyes.
No i ja się tak włóczę z dzieciakami, jak widzieliście. Byliśmy w sklepie w Biedronce, w Kiku. I Boże, jaki Jasiek jest grzeczny. No Klarcia też, ale ona jest w wózku. A on jest taki grzeczny. Naprawdę, jestem w szoku. Ani o nic nie zapłaczę. W sensie, wiecie, jak mu powiem, że nie może czegoś wziąć, że odkładamy, że nie bierzemy tego, to nie ma ryku, nie ma płaczu. Znaczy on nigdy tak nie reagował. Ale wiecie, bałam się, że będzie. Co, skończyłeś? No to szybki jesteś, ale jeszcze tam jest.
Po prostu nie było płaczu o nic. On nigdy taki nie był, żeby właśnie płakać, wymuszać czy coś takiego, ale wiem, że właśnie tak dzieci robią, więc założyłam to za pewnik. Tak, już, chodź, otworzę ci, no, tam masz marszala. Boże, jaka faza, tutaj marszal, tam marszal. Tak, otwieramy, no. Kto to pamięta? Kto to pamięta? Ja miałam takie, jak byłam dzieckiem. No, otwieramy, już. Dajcie mi znać.
Where you move, make me blind. You will always be there. There's no doubt in my mind. You will always be there. Heading out to see ya and leave the rest behind. Oh, oh. 'Cause you
No i jesteśmy w domu, dotarliśmy. Ach, jestem zmęczona. Mam nadzieję, że dzieci mi chociaż szybciej zasną dzięki tej podróży. No, Jasiu je. Wyrzuć to do kosza. Właśnie sobie jemy kolację. Klarcia je, Jasiu je, ja piję sobie herbatkę. I myślałam najpierw, że ten vlog zrobię dwudniowy, ale teraz pomyślałam w sumie, że przynajmniej mam taką nadzieję, że mam dosyć materiału i mogę zrobić z tego jednodniowy vlog. Chciałam wam dzisiaj powiedzieć, że jestem dzisiaj mega szczęśliwa, że no spędziłam czas dzisiaj z Jasiem, sam na sam, że tak powiem. Mogłam poświęcić tylko mu swoją uwagę i uważam, że to jest bardzo ważne. Kiedy pojawia się rodzeństwo, ale też nie tylko. Wiecie, żeby zabrać po prostu dziecko samemu, nie, bez taty, bez rodzeństwa, właśnie, żeby pobyć sam na sam z dzieckiem, tak? Żeby poświęcić tylko mu 100% uwagi, bo od kiedy Klara się urodziła, tak naprawdę, no nie wiem, parę razy może byłam z nim sama, szczególnie jak Jasiu był w szpitalu, ale wiecie, no nie ma co nawet... Co, kochanie? No masz tam piciu, tak. Nie ma co nawet tego zaliczać. Ale ważny jest bardzo taki czas właśnie, żeby móc poświęcić go tylko jednemu dziecku. I ja codziennie Klarci poświęcam ten czas, bo Jasiu idzie do przedszkola, a ja jestem z Klarą. A ja się już nie mam tak czasu i <laughs> szkoda mi, ale bardzo się cieszę, że dzisiaj poszliśmy do tego kina. Byliśmy na spacerze, 2 godziny na spacerze chodzić. Tata jest w pracy. Mhm, tata w pracy. Jestem szczęśliwa, że byliśmy 2 godziny na spacerze. Jasiu był bardzo grzeczny, w ogóle cały czas chodził i no jestem z niego strasznie, strasznie dumna. A Klara już marudzi, chyba zaraz będzie chciała spać. Ja właśnie lecę dzieci kłaść spać i powiem wam, że tak jak mówiłam wcześniej, zresztą słyszeliście, jak rozmawiałam z Dominikiem, no byłam źle nastawiona do tego, że znowu zostaję z dziećmi sama, <laughs> no bo jestem wiadomo z dziećmi, nie? Więc nie jestem sama. Po prostu ja i dzieci, bo ostatnio no naprawdę bardzo długo z nimi jestem sama. I Dominik, ja wiem, że Dominik robi to dla nas, nie siedzi sobie tam Tylko dla Frajdy, znaczy na pewno Frajda mu to sprawia, bo on to bardzo lubi robić, wykańczać nasze mieszkanie, ale on to przede wszystkim robi po to, żebyśmy mogli się tam wprowadzić jak najszybciej i robię to po prostu dla nas. Więc <laughs> nie mam pretensji, ale wiecie, po prostu jestem zmęczona i tak bym chciała spędzić z nim czas, żebyśmy spędzili czas we czwórkę, więc jeszcze bardziej nie mogę się doczekać tego, aż będziemy w końcu u siebie. Pozwólcie, że sobie usiądę, bo jestem taka <laughs> zmęczona, więc na chwilę sobie tutaj usiądę. Myślałam, że szybko do Was powiem, a się rozgaduję znowu. A więc kochani, kończę już tego vloga, dlatego że właśnie idę kłaść dzieci spać. Idę dzieci kłaść spać, a to jest mega ciężkie ich położyć. Dla mnie, bo z Dominikiem to oni w sekundę zasypiają, ale mi nie wiem, o co chodzi. Ze mną jeszcze tam świrują. Ja ich idę kłaść spać. Mam nadzieję, że Was zachęciłam do spędzania takiego czasu tylko z jednym dzieckiem, bo uważam, że to jest naprawdę bardzo ważne, szczególnie właśnie jak dziecko ma rodzeństwo i dlatego starszego brata czy siostry. Myślę, że to jest naprawdę bardzo ważne, żeby móc spędzić czas tylko z mamą i tylko z tatą. Lub tylko z tatą. Dlatego Dominik już planuje, żeby pójść z nim też właśnie do kina, na coś, no po prostu. Muszę zobaczyć, czy mam brudny ekran. Miałam brudny ekran, jak to was gadałam. Masakra. Najgorzej. <laughs> Jasiu, weź, bo nie masz majteczek. Nie pokazuj się tu, bo nie masz majteczek. <laughs> Idzie jeszcze Klarcia, idzie jeszcze Klarcia do nas. No, mam nadzieję właśnie, że zachęciłam Was do tego. Jeżeli tak, to dajcie mi znać. Nie wiem, czy komentarze <laughs> będą odblokowane, bo to jest wielka tajemnica i wielka loteria, bo nigdy nie wiem, czy akurat pod tym filmem będą komentarze, czy nie będzie tych komentarzy. Klarcia też przyszła się pożegnać <laughs> ze mną tutaj. To jest zły pomysł, że mama siedzi na schodach. Więc dajcie mi znać albo w komentarzach, albo na Instagramie, czy spędzacie tak czas sam na sam z dzieckiem i jak było, jeżeli Was zachęciłam. Dobra, kończę, <laughs> bo mi wejdą na głowę. Ej, Jasiek, a mógłbyś mnie nie rozbierać? Synek. Dobra, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym vlogu i za niedługo vlogmas. Miałam odpocząć, ale jakoś tak mnie wzięła faza na nagrywanie ostatnio tych vlogów. Dobra, kończę. Do zobaczenia. Pa, pa!